Lekcja trzecia. Gospodarka wolnorynkowa, popyt i podaż. Na początek krótka powtórka wiadomości. Wiemy już, że aktualnie żyjemy w systemie pieniądza fiducjarnego, nie mającego pokrycia w dobrach materialnych. W systemie tym bank centralny w porozumieniu z rządem może dodrukować pieniądz, prowadząc do utraty jego wartości. Każdy nowy pieniądz zmniejsza siłę nabywczą wszystkich poprzednich. Pieniądze na nasze kredyty kreowane są przez banki z powietrza. Jeżeli nie zostaną spłacone przez dłużników, zasilają ilość pieniądza nie mającego pokrycia w dobrach materialnych. Dziś zajmiemy się gospodarką wolnorynkową. Jest to gospodarka, w której wymiana dóbr dokonuje się w wyniku dobrowolnie zawieranych transakcji pomiędzy kupującymi a sprzedającymi przy dobrowolnie ustalonej przez nich cenie. Na wolnym rynku kupujący i sprzedający nie podlegają ograniczeniom ani przymusowi ze strony podmiotów zewnętrznych, na przykład władzy państwowej. A warunki transakcji, w szczególności cena, zależą jedynie od ich obopólnej zgody. Przykład. Jeżeli chcesz sprzedać ołówek koledze ze szkolnej ławki, sam ustalasz za niego cenę i negocjujesz z kolegą, czyli klientem. Nikt nie wpływa na waszą umowę kupna-sprzedaży i ołówek sprzedajesz na przykład za trzy złote. Przeciwieństwem wolnego rynku jest rynek regulowany, na przykład centralnie planowany, gdzie państwo decyduje o cenach towarów i usług. Na przykład chcesz sprzedać ten sam ołówek koledze ze szkoły, ale dekretem dyrektora szkoły maksymalna cena za ołówek sprzedany na jej terenie może wynieść dwa złote. Ten sam ołówek sprzedajesz dużo taniej, gdyż ktoś za ciebie odgórnie zaplanował cenę ołówka. Kolejny przykład z większej skali. Wyobraźmy sobie, że w Polsce prywatna firma produkuje wspaniały samochód elektryczny, którego cenę ustalił wolny rynek na trzysta tysięcy złotych. W pewnym momencie posłowie partii rządzącej postanowili, że każdy kupi sobie taką wypasioną furę. Natomiast mają jedynie połowę tej sumy. Postanawiają przegłosować w Sejmie, że cena tego pojazdu od teraz na terenie naszego państwa musi wynosić maksymalnie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Mamy bezpośredni interwencjonizm państwowy w wolny rynek i cenę. Co dzieje się dalej? Zaczyna się fala zwolnień w fabryce samochodów, gdyż producent nie jest w stanie utrzymać rentowności za tą cenę. Sprzedaje mniej. Producent obniża także standard samochodu i zaczyna sprzedawać buble, co doprowadza go do bankructwa.
To prowadzi do bankructwa firm dostarczających podzespoły do samochodów i kolejne zwolnienia ludzi. Zwolnieni pracownicy nie mają pieniędzy na swoje usługi związane z rozrywką. Mniej wydają także na sprawy bieżące. Branża rozrywkowa przez to także obniża swoje dochody i oni również nie wydają pieniędzy. Dodatkowo zagraniczni inwestorzy wycofują z takiego kraju swój kapitał, ponieważ nie mają zaufania do rządu, który posuwa się do ingerencji w wolny rynek. Jednym dekretem zrujnowano wiele firm, zaufanie inwestorów, wysyłając im sygnał, że od czyjegoś widzimisię, a nie od prawa popytu i podaży, zależą ceny w gospodarce krajowej. Tak kończy się interwencjonizm państwowy na wolnym rynku. Ceny towarów muszą zależeć od popytu i podaży. Nie mogą zależeć od polityków. Zdefiniujmy sobie więc popyt i podaż. Popyt to ilość danego produktu, którą nabywcy są skłonni kupić po określonej cenie. Podaż natomiast jest to ilość towaru, którą sprzedawcy są w stanie zaoferować na rynku. Przejdźmy do przykładu z życia obrazującego prawo popytu i podaży. Ostatnimi czasy był bardzo duży popyt, czyli zapotrzebowanie na karty graficzne. Ludzie używają ich jako koparki do kryptowalut. Firmy nie nadążały z ich produkcją, brakowało tych kart na rynku. Producenci kart graficznych przestali spełniać wymogi wolnego rynku. Podaż była za mała, co spowodowało wzrost cen kart graficznych. Cena ustalała się automatycznie. Ludzie są skłonni zapłacić więcej, aby tylko dostać swój towar. Cena rośnie do maksymalnej wartości, jaką jest w stanie zapłacić konsument. Producenci, widząc zapotrzebowanie, starają się zwiększyć produkcję, aby sprostać popytowi i zarobić jak najwięcej. Ale uwaga, gdyby zwiększono produkcję zbyt drastycznie, budując masowo nowe fabryki produkcyjne, to podaż kart graficznych przekroczyłaby zapotrzebowanie konsumentów i towar zacząłby zalegać w magazynach. Mielibyśmy do czynienia z nadprodukcją. Rynek zostałby nasycony. Producenci musieliby obniżyć ceny, aby zachęcić klientów do kupowania. Część nowo wybudowanych fabryk musiałaby zostać zamknięta, aby wyrównać podaż z popytem. Jak widać, to konsument ustala gry na wolnym rynku. Podsumowując, popyt i podaż nierozerwalnie powiązana jest z ceną. Gdy popyt na towar rośnie, to wraz z nim rośnie cena towaru. Gdy podaż rośnie, czyli mamy nadwyżkę towaru, wtedy cena maleje. Sprzedawca chce sprzedać jak najdrożej, natomiast klient chce kupić jak najtaniej. Więc jak znaleźć kompromis?
Rozwiązaniem tej sytuacji jest konkurencja. Jeżeli jakiś sklep sprzedaje za drogo, idziesz do innego. Konkurencja powoduje, że żaden producent czy sprzedawca nie pozwoli sobie na nierealne zawyżanie cen, gdyż klienci szybko by się od niego odwrócili. Na koniec zastanówmy się, czy są wyjątki w prawie popytu i podaży. Czy możliwe jest, że jeżeli cena towaru rośnie, to popyt na nią również? Owszem, a chodzi o tak zwane dobra Giffena. Są to produkty pierwszej potrzeby, które jesteśmy zmuszeni kupować, nawet gdy drożeją. Robert Giffen wymyślił swój paradoks w dziewiętnastym wieku. Wtedy zaobserwował, że najpotrzebniejsze produkty, jak chleb, ryż, ziemniaki, wszyscy kupują, a szczególnie ci o niskich dochodach, nawet gdy ich cena rośnie. Dlaczego? Bo bardzo ich potrzebują i nie mogą w zamian kupić nic innego. Znasz już prawo popytu i podaży. Czas, abyś dowiedział się, czym jest inflacja oraz deflacja. Zapraszam na kolejną lekcję. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka.